Siemanko, freeshcoconut. W tym filmiku powiem Ci o mega, mega metodzie, dzięki której poczujesz coraz większą obfitość finansową w życiu, coraz większy dostatek, coraz więcej energii w życiu, bo poczujesz się, że jesteś coraz bardziej wolny, że masz coraz więcej. A oto ta metoda. Słuchajcie, może już słyszeliście kiedyś, że jak zarabiacie pieniądze, to żeby odkładać z tego za każdym razem 10%. 10% tego, co zarobisz, zawsze odłóż sobie na konto do skrzynki, na konto obfitościowe, na skrzynkę obfitości, do jakiegokolwiek miejsca, gdzie chcesz, tylko odłóż te pieniądze i ich nie tykaj. Nie tykaj ich, niech one rosną non-stop. Jeżeli masz sytuację, że potrzebujesz mega pieniędzy i to jest jedyne twoje źródło dochodu, ogarnij inaczej te pieniądze, nie tykaj ich. One mają rosnąć stale, to ma być stałe konto obfitości energii. Ona ma wzrastać i im będziecie widzieć, jak te liczby za każdym razem, czy to macie złotówkę dostaniecie, zarobicie i odłożycie 10 groszy z tego, czy zarobicie 100 złotych, odłożycie z tego 10 złotych, czy zarobicie 1000, odłożycie stówę, czy zarobicie 10 tysięcy i odłożycie 1000, za każdym razem, dzień za dniem rośnie wam ta pula, czujecie jak za każdym razem wzrastacie. I to jest wasze pole energii również, bo to jest moc posiadania. Jeżeli czujecie, że posiadacie tą energię, adekwatnie się to przekłada na wasze życie. Także mega ci polecam odkładać 10%. Mi to zmieniło życie kompletnie. 10% z każdej kwoty, którą zarobisz, odłóż. Niech to rośnie, niech rośnie. I obserwuj, jak rośnie ta energetyka i zobacz, jak się zmienia twoje poczucie, że gdybyś potrzebował coś na złotą godzinę, to zawsze masz ten dochód swój. Niekoniecznie musisz z niego skorzystać, bo może on stale rosnąć, ale jeżeli byś kiedykolwiek go potrzebował i zdecydujesz się jednego użyć, to masz tą możliwość. I no mega ci to polecam, naprawdę. Także dajcie znać w komentarzach, czy tak robicie. Jeśli nie, to zacznijcie i dajcie znać, jakie efekty. Piąteczka, wszystkiego dobrego, freeshcoconut.